Tutaj widzimy drzewo banian, czyli figowiec bengalski. On często ma tak mocno rozbudowane korzenie. Ten wygląda naprawdę fantastycznie, ponieważ te korzenie rozeszły się po tym, pod, rozrosły się pod tym murze i baniany właśnie często mają takie rozbudowane korzenie, bardzo gruby pień i tak jak widzieliście na Goa w Arambol te gałęzie rozrastają się tak na boki, te drzewa rosną naprawdę do dużych rozmiarów, a ten jest wyjątkowy, jeszcze taki taras pewnie specjalnie wokół niego dobudowano, żeby to jeszcze ciekawiej wyglądało. Może z tej perspektywy będzie widać, jak, jak ogromne jest to drzewo. Zobaczcie, tam są te korzenie. Ono się rozrasta dookoła. Jest naprawdę olbrzymie. I w miejscowości Tapovan mamy tak samo jak w Rishikeshu pełno świątyń. Tutaj widzimy piękne dzwony. I kolejna świątynia. Widzimy wielkiego, wielką postać a, małpiego boga, czyli Humanana. I można wejść do świątyni, ale my uciekamy do Café Tate, bardzo polecanej kawiarni. Sprawdzimy, czy faktycznie jest taki fantastyczny widok z niej, taka dobra kawa i jedzenie. Zaraz się przekonamy. A przy okazji mamy tutaj też The Beatles. Kawiarnię, która bazuje na legendzie Beatlesów. Może też za chwilę tam zejdziemy. Ale tu obok właśnie, zobaczcie, mamy tą słynną Tat Cafe. Także wchodzimy zobaczyć, jak to wygląda w środku. Widzę, że na wstępie ściąga się buty.
No faktycznie widok jest imponujący. Warto było tu przyjść. Możemy też wejść jeszcze dwa piętra wyżej, skąd mamy jeszcze lepszy widok. I wygląda na to, że można też tutaj usiąść, ale nie widzę tutaj żadnych gości. Może wpuszczają ich dopiero jak jest e, naprawdę dużo ludzi i nie mają już miejsc na dole. Także jeżeli przyjdziecie i będą wpuszczać tylko na dół, to jak zapytacie, że chcecie wejść na górę, to na pewno was wpuszczą. Widzę, że te spływy się nie kończą. Tych, pon tych pontonów jest tutaj zatrzęsienie, można by powiedzieć. Nie ma chwili, żeby nie było widać, żeby jakiś ponton przepływał tędy. Chyba jest to najpopularniejsza atrakcja z tych um, sportów, które tutaj są reklamowane. Zresztą widać na tych ulicach, że co chwila jadą auta, jadą terenówki z pontonami. Także jest tutaj to bardzo popularną atrakcją. Mój posiłek już dotarł. Znajdziecie go w karcie dań pod tytułem grillowane warzywa z tofu i ryżem. Także ja zabieram się za jedzenie, a wy zobaczcie jeszcze raz, jaki tu jest piękny widok. Miejsce to jest naprawdę godne polecenia. W końcu zjadłem coś zdrowego, treściwego i pysznego. Cena może nie jest najniższa, jest troszeczkę wyższa niż w innych lokalach, bo zapłaciłem za to czterysta pięćdziesiąt rupii, jest w karcie, ale dwadzieścia trzy rupie było, <clears throat> było taki, to był taki ukryty podatek, czyli zapłaciłem prawie pięćset rupii, czterysta siedemdziesiąt trzy. Ale było warto. Idziemy teraz zobaczyć, jak wygląda The Beatles w środku. Czas na jakąś kawkę. I tu też możemy wchodzić w butach. Też mamy taki tarasik. Leci muzyka Beatlesów w tle. Mam nadzieję, że YouTube tego nie wychwyci i będę mógł to udostępnić. I widoczek tak samo zacny.
Tutaj za taką kawkę z mlekiem zapłacimy osiemdziesiąt rupii, czyli więcej niż w innych lokalach, ale ogólnie w Rishikeshu nawet na ulicy ta kawa nie jest aż tak tania jak w innych częściach Indii. No ale biorąc pod uwagę miejsce, klimat i ten widok, to naprawdę warto wydać te osiemdziesiąt rupii. Czy za posiłek trochę więcej niż na ulicy, no bo sami widzicie, jak to miejsce się prezentuje. Teraz jestem w takiej rikszy, motorikszy, do której chodzi trochę więcej osób i zjeżdżam na dół za pięćdziesiąt rupii. No i ja rozumiem pięćdziesiąt rupii, a nie pięćset, czy jak zawiezienie w okolicy wodospadu dziewięćset, bo i też takie kwoty podały. Po prostu kosmiczne, razy dziesięć, razy nawet dwadzieścia niż w innych, e, częściach Indii. No ale tak mogę jechać. Pchamy się i jedziemy. Wchodzimy teraz do najbardziej popularnego ashramu w Rishikeshu. To jest zewnętrzna część. Tej części, w której przebywają Adepci jogi, którzy tutaj mieszkają, a każdy może tutaj przyjechać i zostać, uczyć się jogi, no jak długo tylko chce. To tej części, to tej części, że tak powiem, wewnętrznej nie zobaczymy, ale możemy obejść sobie ten aśram po tej części, która jest dostępna dla zwiedzających. Mamy kolejną szkołę jogi, Parmarth School of Yoga. Zadbana zieleń, przystrzyżona trawa. Jest tutaj spokojny, harmonijny klimat. Widzimy Shivę tańczącego z wężem. Następnie wyżej widzimy Shivę siedzącego. I jak już wspominałem we wcześniejszych filmach, Shiva jest bardzo popularnym bogiem wśród osób, które ćwiczą jogę w tradycji jogi, ponieważ jest on niszczyć-, niszczycielem i odnowicielem, ale niszczycielem w sensie, że niszczy wszelkie przeszkody, jakie stają na drodze duchowej. Dlatego właśnie przez joginów stał się on takim najpopularniejszym bogiem, najpopular-, najpopularniejszą emanacją Boga w hinduizmie. Dzisiejszego wieczora kolo, dzisiejszego wieczora płoną kolejne stosy pogrzebowe. Dziś jest ich więcej, nie wiem, czy to wynika z tego, że może wieczorem, w czasie kiedy odbywają się tutaj dookoła pudże, to może jest to lepszy czas na taki pochówek. No ale jak słyszycie, wszędzie dookoła odbywają się pudże. Tak jak wczoraj pokazywałem wam tam przy posągu Shivy, ale nie tylko tam. I widzę, że Muszę uciekać, bo zatamowałem róg tutaj, zobaczcie. To jest akurat pas dla skuterów. Ludzie chodzą środkiem, no ale czego się nie robi, żeby pokazać wam takie widoki. Pies pogonił szczura, szczur schował się pod samochodem. A skąd tu szczury? Tak wygląda utylizacja śmieci w Indiach. Śmieci są zwożone nad rzekę, następnie są palone, a tutaj mamy cegły. Ale to chyba jakieś miejsce, gdzie te cegły są składowane i potem dalej będą jechały na budowę.